Dziennik wiedzy o swoim ja. Wolność ekspresji. Prowadzenie dziennika jest przede wszystkim wyrażaniem samego siebie. Odłóż samokrytykę na bok i spisz jak najwięcej swoich myśli, abyś mógł je przeanalizować. Pisz o swoim dniu, na kartce albo na komputerze. Napisz o sytuacji, która stanowiła dla ciebie wyzwanie, lub pisz o prozaicznych rzeczach, które składają się na twoją codzienną rutynę. Nie skupiaj się na poprawności językowej. Czasami chęć zachowania poprawności językowej może wpływać na swobodne przelewanie myśli na papier. Spróbuj zatem wyłączyć na chwilę wewnętrznego korektora. Używaj list wypunktowanych albo strzałek, aby łączyć ze sobą myśli, jeśli zajdzie taka potrzeba. Ale pisz nieprzerwanie, aż do momentu, gdy upłynie czas, który przeznaczyłeś na prowadzenie dziennika. Pisz codziennie. Wystarczy, że każdego dnia spiszesz jedną myśl. Na początku może się okazać, że masz w głowie wiele pomysłów i trudno będzie ci zdecydować, który z nich zanotować jako pierwszy. Staraj się nie zapomnieć o żadnym pomyśle, a w swoim dzienniku każdego dnia opracowuj je bardziej szczegółowo. Sprawdzaj systematyczność wpisów w dzienniku. Odnotowuj swoje wpisy w dzienniku. Dzięki temu szybko będziesz mógł zbadać częstotliwość wpisów. Ponadto prowadzenie swoistego rejestru może być zachętą do częstszego pisania. Wykorzystaj do tego swój ulubiony format wizualny. Bądź kreatywny. Wymyśl coś lepszego niż zwykłe zakreślanie daty w kalendarzu. Czas na refleksję. Co tydzień sczytuj to, co napisałeś. Szukaj wzorów, powtarzających się myśli i wydarzeń. Wszystkiego, co wygląda jak regularny scenariusz. Taki scenariusz może składać się z sekwencji myśli lub ze zdarzeń i faktów. Zwróć uwagę na swoje obserwacje. Pamiętaj, to nie moment, żeby się oceniać, tylko żeby się lepiej zrozumieć. Oceniaj swoje zachowanie. Analizując swoje cotygodniowe obserwacje, spróbuj ocenić swoje reakcje i myśli. Oceniaj je w skali od negatywnych -5 do pozytywnych 5. Przy założeniu, że 0 oznacza wartość neutralną. Następnie spójrz na wykres skali ocen i sprawdź, co możesz zrobić, aby zmienić coś na lepsze. Zmieniaj się dzięki burzy mózgów. Zorganizuj własną burzę mózgów, która przywoła pozytywne myśli i reakcje. Kreśl mapy myśli między słowami a obserwacjami, dzięki czemu stworzysz wielką wizualną sieć. Przeanalizuj każdy element mapy i zastanów się, jak możesz go poprawić. Pamiętaj, to twoje pomysły na samorozwój w kierunku, który uważasz za najodpowiedniejszy. Myśl szablonowo.
Przekuj myśl w czyn. Gdy masz zestaw celów dla swojego nowego siebie, zastanów się nad możliwościami ich realizacji w praktyce. Porozmawiaj z ludźmi wokół siebie o swoich decyzjach. Zbieraj ich opinie i przemyślenia. Staraj się za każdym razem aplikować nowe wzorce zachowań, które sobie ustaliłeś. Pamiętaj, ta zmiana ma sprawić, że będziesz bardziej zadowolony z siebie. Celebruj swoją autentyczność. Opanowałeś umiejętność prowadzenia dziennika o swoim własnym ja. Postawiłeś sobie nowe cele i skonsultowałeś swoje decyzje z innymi. Teraz nadszedł czas, aby świętować. Zanotuj w swoim dzienniku innym kolorem, w jaki sposób odczułeś radość z wprowadzonej zmiany. Tych kolorowych, zadowolonych wpisów będzie tym więcej, im bardziej będziesz się starać. Poświęć chwilę na odczuwanie radości, której jesteś źródłem.